Dzień dobry wieczór! Witajcie w najdroższym odcinku na moim kanale, ponieważ nakupiłam z dwadzieścia sukienek Lolita, które kosztowały dosyć sporo. Będziemy przymierzać, będzie zestawienie oczekiwania kontra rzeczywistość. Jeśli chodzi o styl Lolita, to zawsze mnie do niego ciągnęło, ale obawiałam się tych wydatków, ponieważ to jest bardzo drogi styl. Ja zawsze się obawiałam, że jak będzie na mnie niedobra, to ja zostanę z tą sukienką za kilkaset złotych i nie będę jej nawet mogła założyć. Takie aspekty sprawiały, że nie byłam chętna, aby kupić coś takiego. Jednakże ostatnio weszłam na AliExpress i tam jest możliwość zwrotu bezpłatnego w ciągu dziewięćdziesięciu dni od daty zakupu. I sobie pomyślałam, o kurczę, no to nakupię sobie tych sukienek, zabawię się, no i zwrócę, jak będą niefajne. I to był punkt zapalny, aby zacząć się udzielać na YouTubie i żeby trochę wyjść spod tego kamienia, pod którym siedziałam, do społeczeństwa. Można powiedzieć, że mi rozum odjęło. Kupując tyle drogich rzeczy i nagrywając jakieś filmiki na YouTubie. Przecież to jest droga bez odwrotu. Więc oto przychodzę do was z tym try on haul. To nie są tanie rzeczy. Tutaj leży kilka tysięcy złotych. Muszę odzyskać swój hajs. Zabieramy się do pracy. Zobaczcie, zobaczcie na tę słodką żabkę. To jestem ja w stanie Grumpy Bibi. To jest moje alter ego. Dlatego się uspołeczniam. Na początek podam moje wymiary. Mam sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Niestety dla większości sukienek z AliExpress jest to za dużo, a rozmiar wybierałam w oparciu o tabelki z pomiarami w centymetrach, które były sporządzone przez sprzedawców. Wydałam sporo pieniędzy, więc będę krytyczna do tych sukienek, ponieważ oczekuję wyglądu oraz jakości, który by pokrywał tę cenę. Ceny, które będę podawać, będą bez kuponów. A więc zaczynamy try on haul! Nowa, oryginalna w japońskim stylu harajuku, modne dziewczęce, moda różowa, sukienka kobieca, lolita, temperament, szczupła, słodka sukienka kawaii fishbone rose risk. Wtedy kosztowała ona sto czterdzieści jeden złotych dwadzieścia pięć groszy. Zamówiłam rozmiar X L. No, o, i tak to się prezentuje. Na mój biust jest trochę za mała, to jest normalne w y, chińskich rzeczach. To się da przeżyć, bo za cenę stu czterdziestu złotych za coś takiego nie warto wybrzydzać. To, to tutaj, to te rzeczy musiałam ręcznie poprzypinać. Jaka ona jest super!
Jestem z niej bardzo zadowolona, nie zwracam jej. Pamiętajcie, że pod nią mam halki. Ona nie jest w naturalny sposób taka do góry, tylko żeby dodać objętość, zawsze trzeba mieć pod spodem halkę. Koalfel, oryginalna lolita, autentyczna nowa gotycka sukienka Jisk, damska czaszka, różowe dla księżniczek sukienki Halloween, dziewczęce spotkanie przy herbacie sukienka. Za ten zestaw zapłaciłam wtedy pięćset dwadzieścia sześć złotych jedenaście groszy. Wzięłam rozmiar L. Ten komplet kosztuje pięć stów, także no szanujmy się. To na zdjęciu to ma aż tyle miejsca na biust. A, tu mi się nie chciało wszystkiego wiązać. A, i kapelusz. <laughs> Jestem Indianką. <laughs> Jakoś tak? Ale umieram. No nie no, jestem domina. pięćset złotych się zwróci, juhu! Uwolnić się chcę. Tyle jest miejsca w talii. A tyle jest miejsca na biust. To już sukienki na Halloween dla dzieci są lepiej niż to coś. A ja mam jeszcze halkę, która jakkolwiek ratowała ogólny wygląd tego czegoś. Kalfel French North Star Girl. Sukienka Lolita wspaniałe, owinięte w odchudzanie sukienki. Z urodzinowa sukienka księżniczki Tiulu. Kosztowała ona wtedy dwieście pięćdziesiąt trzy złote dziewięćdziesiąt sześć groszy. Wzięłam rozmiar L. Po pierwsze, to nie jest czerwony kolor, tylko bardziej bordowy. A po drugie, nie mogę się dopiąć. Może pójdę poprosić narzeczonego. Dziwnie ona wygląda. Co to za nadmateriał tu się stworzył? Co to ma być? No nie jest za dobrze. Wyjmę halkę. Może się to jakoś uratuje. O co chodzi z tym materiałem? O co? O co chodzi? Totalnie nie. Absolutnie nie. Odradzam tego. Ryba we śnie dwa tysiące dwadzieścia. Sukienka Lolita w stylu kui, odpinane rękawy przez magiczna herbata party. Zapłaciłam wtedy za nią trzysta osiemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt siedem groszy. Wzięłam rozmiar X L. Poprzypinałam, nie wiem czy dobrze, pozakładałam. I nie zachwyca ta sukienka jakoś.
Jakaś taka nie jest zbyt... Nie ma efektu wow. Materiał jest jakiś cienki. Mało tego materiału jest. Ledwo się mieści moja halka, która jest tylko jedna, ponieważ druga się nie chciała zmieścić i wyglądałam, jakbym była napuchnięta. A tego materiału jest tylko tyle. W sensie on się nie, nie może się bardziej rozłożyć. I tak wyglądam, jakbym była napuchnięta. Nie warta jest tych trzystu złotych. Japońska sukienka Lolita Isk, damska słodka, słodka kokardka z haftowanym króliczkiem, mini sukienki gotyckie, sukienki księżniczki bez rękawów Y dwa K. Kosztowała ona wtedy sto dziewięćdziesiąt siedem złotych trzydzieści groszy. Wzięłam rozmiar L. Mamy pokojówkę, ale nie czarno-białą, tylko e, miętową czekoladkę. I to jest ta sukienka pokojówki. Ona jest troszkę za krótka w tułowiu. Talię mam tutaj w niej, a normalnie to mam tutaj. Ale trudno. Japońska słodka kawaii isk, sukienka Lolita kobiet vintage, wiktoriański gotycka kreskówka bez ramionczek z kokardą, koronkowa księżniczka spotkanie przy herbacie sukienki. Kosztowała ona wtedy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt cztery grosze. Wzięłam rozmiar L. Wyglądam jak jakaś buba. To nie jest na mnie dobre, ani trochę. Tutaj mam talię. Tutaj. A nie tu. I jeszcze te ramionczka są takie krótkie. Ja mam metr siedemdziesiąt, więc no dużo sukienek będzie się okazywało takich, ale no kurczę. Bo mi się motyw tej sukienki oraz kolorystyka bardzo podoba. No trudno. Będę musiała podłużyć sobie ramionczka. Takie życie. dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mgła, nieśmiertelny chiński styl, element Han, codziennie super bajkowe. Sukienka Slin, Jisk, pełny zestaw letnie fioletowe sukienki kawaii Hanfu. Kosztowała ona wtedy czterysta dwadzieścia osiem złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Wzięłam rozmiar L.
Jestem grecką bogini księżyca. Jest ona ładna, ale tak nic poza tym za tę cenę nie oferuje. W ogóle jak poszłam się pokazać e, narzeczonemu w tej sukience, powiedziałam, że jestem grecką boginią, a on powiedział, chyba boginią zwrotów.
Vintage wiktoriański Lolita Princess, mini sukienka kobiety gotycka Y dwa K, kokarda koronkowe falbany bez rękawów, sukienka dziewczyna słodka, elegancka sukienka. Kosztowała ona wtedy dwieście dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt trzy grosze. Wzięłam rozmiar X L.
Ej, taka jest przyjemna, wiecie? Jest ona przyjemna. Kosztowała ile? Około dwieście złotych? Wyświetliła mi się cena. Moja klata ledwo, ledwo. Kochane kobiety z dużą klatą, uważajcie na rzeczy z AliExpress. W zestawie jeszcze był taka broszka. Pewnie gdzieś tutaj się ją daje. E, bardzo fajna sukienka, warta swojej ceny, polecam. I też tym osobom z większą klatą.
Gothic Lolita Dress Black Fairy Tale Lisk Dark Black Twin Lolita. Całość kosztowała wtedy czterysta pięćdziesiąt jeden złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Wzięłam rozmiar L.
To oczywiście trzeba zawiązać, ale mi się nie chciało. Nie wiem, wszystko jest ok. Nadruk. Ale nie ma efektu wow. To coś to jest zabezpieczenie jakieś. Ja już jestem tak zmęczona. Z tego wszystkiego to zostaje tylko różowa sukienka, to na pewno. Tamta z grzybem i kotem. Śmiesznie to brzmi, grzyb i kot. <laughs> No i to tyle na razie. No tak średnio. Dodatkowo ta koszula jest tak bardzo sztucznego materiału zrobiona. Czuję się, jakbym miała na sobie strój kąpielowy. To jest coś strasznego. Ja się tak bardzo pocę.
W tym odcinku niestety nie dałam rady całego haula pokazać. Ze względu na to, że jestem początkującą youtuberką, to montaż zajmuje mi bardzo długo. Część druga haula pojawi się niebawem na moim kanale. Zapraszam do wspierania kanału na Buy Me Coffee. Chętnie przyjmę kawę, ponieważ aby rozkręcić nowy kanał, to trzeba ich dużo wypić. Zapraszam do kliknięcia dzwoneczka, łapki w górę, zasubskrybowania kanału. To do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!